Siema, witam was w kolejnym poradniku do Minecrafta. Ten poradnik będzie trochę mniej rozległy, nie o redstone, ale myślę, że równie przydatny. Dzięki niemu woda zamiast płynąć w dół, będzie płynęła w górę, tak jakby spływała, ale w górę. Teraz wam to zademonstruję. I jeżeli efekt wam się podoba, to przejdźmy do budowy. Zacznijmy sobie od wybudowania ściany o wysokości dwóch klocków. Długość ściany będzie miała cztery kratki. Odstęp dwóch klocków i robimy taką samą ścianę. Teraz na końcu stawiamy pół płytki. A tutaj tabliczki. Robimy teraz takie małe pięterko i obudowujemy to, żeby woda nam nie spływała. Teraz stawiamy tabliczki w tych miejscach. I wszystko jest gotowe. Teraz wystarczy wylać wodę. Tutaj i tutaj. I teraz wszystko działa jak należy. Wchodzimy do wody i jesteśmy transportowani na górę. Oczywiście ilość pięter zależy od nas. Możemy budować tak ile chcemy i gdzie chcemy. Mam nadzieję, że poradnik Wam się spodobał. Zapraszam do subskrypcji, dawania łapek w górę oraz komentowania. Pozdrawiam.